Pamiętam twoją wypowiedź o Iggym Popie, że on sobie zażyczył do garderoby dzieło sztuki bodajże, prawda?
Tak.
Czy w tym roku też są jakieś takie odjechane propozycje, że trzeba będzie przynajmniej zaangażować jakieś katowickie muzeum?
Mm, wiesz co, nie jesteśmy jeszcze na tym etapie, żeby tam <laughs> przyglądać się riderom e, technicznym i cateringowym, więc nie wiem, ale raczej nie. Poza tym ta historia z Igim i dziełem sztuki to, to, w, to finalnie okazało się, że to był żart. E, e, a no, niektórzy mając jakby do czynienia z jego riderami reagują na to dosyć poważnie, bo chcą odpowiedzialnie podejść do życzeń, jakie ma artysta.
A, ojej.
Co prawda te życzenia niekoniecznie... Mm, one, on, one zawierają się w ich riderach, natomiast one się zawierają w ich riderach i one są skierowane zarówno do promotorów, którzy zajmują się organizacją ich indywidualnych koncertów, jak i też promotorów, którzy zajmują się organizacją festiwali.
Mhm.
Na festiwalach podejście do riderów jest troszeczkę inne, no bo tutaj artysta musi się dostosować do, do, do dużej ilości zespołów, nie jest tylko sam, więc tutaj musi, zawsze są jakieś dyskusje, na, nie na wszystko możemy sobie pozwolić, nie, na, nie wszystkie też z wymagania riderowe jesteśmy w stanie spełnić na, na festiwalu, gdzie gra sto zespołów. Ale większość tak.